Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. www.pafiportadrzwi.pl. Jesteśmy na gali w Legia Fight Club, charytatywnej gali. Jest z nami Piotr Tyburski. Piotrek, jak ci się dzisiaj podoba wydarzenie?
Witam serdecznie. No, jeśli chodzi o wydarzenie, to sam cel, czyli szczytny cel dla pomoc dziewczynkom chorym, jest sam w sobie zajebistą inicjatywą, więc jestem tutaj, bo lubię wspomagać takie akcje. Poza tym mój przyjaciel też dorzucił sporą cegiełkę, zawalczył tutaj na gali też pokazowo. No i co? I bardzo się cieszę, że mogę brać udział w takich wydarzeniach, bo lubię pomagać. Wiem, jak to jest nie mieć, wiem, jak to jest być w ciężkiej sytuacji, więc cieszę się, że mogę się tu pokazać i jakąś cegiełkę od siebie dać.
Ogólnie mówię, ty z bratem jesteś znany z tego, że lubicie pomagać charytatywnie, wasz ten projekt, projekt DOM. Jest to cały czas kontynuowany, czy jest ukończona ta misja?
Nie, jeszcze nie jest ukończona. Tam jeszcze kończymy jeden dom dla pana Krzysia. Dom w Poznaniu, który budujemy, jest też już na fajnym etapie, bo już są wylewki, zaraz łazienki będą kończone. Także wszystko idzie do przodu, fajnie. Nie mogę się doczekać efektu końcowego, bo będzie na pewno spektakularny. No i oczywiście, przepraszam, te uczucie, jak ta rodzina będzie mogła się wprowadzić do nowego domu, będzie pewnie niesamowite, więc i będzie do nas napędzało, żeby robić to dalej. Wiesz, no nie wiem, nie robię tego na siłę, robię to po prostu, bo jest to zgodne ze mną, zgodne z moim bratem, może przez to gdzieś tam jak się wychowywaliśmy, w jakim otoczeniu przebywaliśmy. Czujemy taką potrzebę i robimy to, co nam serce mówi.
To jest właśnie piękne, że jesteście takim przykładem ludzi, że nawet z domu dziecka można wyjść na naprawdę wspaniałych facetów, kurde, którzy spełniają swoje marzenia i okazują dobro też innym, którzy mają mniej szczęścia w życiu.
Właśnie chodzi o to w tym wszystkim, że zobacz, że my gdybyśmy robili to sami, wiesz, we dwójkę, to ciężko by nam było, nie ukrywam. Ale dzięki temu, że gdzieś my wykorzystujemy te nasze zasięgi do tego, żeby zrobić coś fajnego dla innych ludzi, dużo ludzi poznajemy bardzo fajnych, wartościowych, których wcześniej nie znaliśmy, którzy tak samo chcą pomagać.
Dużo osób przychodzi z pomocą.
No i cieszymy się, że dołączają do nas kolejne dobre osoby z możliwością pomocy. No i przecież wszystkiego nie zabierz do grobu, trzeba się z tym dzielić, to i tak ci kiedyś odda, tak, to dobro, więc jak najdłużej, żeby to trwało i tyle.
No i ja was podziwiam za to, naprawdę biję brawo. Słuchaj, jeśli chodzi o temat twoich walk, kiedy znowu zobaczymy cię w klatce? Jaka to będzie teraz federacja? Cały czas Fame?
Ja mam jeszcze Fame, kontrakt z Fame'em, więc ta walka musi się odbyć Fame. Bardzo bym chciał, żeby ta walka była w maju.
Z kimkolwiek już, naprawdę z kimkolwiek. Ja mówiłem, że chcę Wiewióra, który jest mistrzem w kategorii 8-4. Nawet nie chcę z nim walczyć o pas, bo ja mam w dupie ten pas, ale chcę pokazać, kto tam jest najlepszym freakiem. Nie pozwolono mi wiesz, w turnieju brać udziału, więc chcę po prostu zawalczyć z nim bez żadnych pasów i po prostu pokazać. Bo ja nie trenuję po to, żeby wiesz, rekreacyjnie, tylko ja trenuję po to, żeby się rozwijać i żeby to wykorzystywać w walkach i mieć jak najczęściej możliwość do tego, żeby pokazać fanom, widzom, którzy przyszli na halę, fajną bitkę. I zapewniam, że takie bitki zawsze zobaczycie z mojej czy z Pawła strony, bo nie było naszej walki żadnej nudnej, wiesz. My wychodzimy tam do klatki, jesteśmy urodzeni do tego, żeby zostawiać tam serce, krew, pot, wszystko, dosłownie. I ja uważam osobiście, jak ja oglądam jakąś galę, to takie walki mi się podobają najlepiej, w którym są emocje, a nie jakieś pierdolenie na konferencji i wyzywanie się nawzajem po walce, podawanie sobie ręki albo po konferencjach. Dla mnie to nie jest zgodne ze mną. Ja wychodzę, wolę mieć szacunek do przeciwnika, zamyka się klatka i się tłuczemy. Po walce możemy podać sobie rękę, pogratulować i nawzajem okazać sobie szacunek.
Ja często wypowiadałem się na forum publicznym, czy w ogóle gdziekolwiek, że ty z Pawłem naprawdę poradzilibyście sobie w sportowych federacjach, bo no, poziom freaków przerastacie, jeśli chodzi o to wszystko.
Wiesz, no ja się liczę z tym, że ja się muszę już zmierzyć z zawodowcami, czy Paweł, czy ja, więc to tak czy inaczej zaraz, no ja już też walczyłem z zawodowcem, Paweł też już walczył z zawodowcem, więc pewnie już będziemy łączeni z tymi zawodowcami, ale to jest chyba wyróżnienie, tak, no bo nie jestem żadnym zawodowcem, nie mam jakiejś długiej przygody z tym sportem, aczkolwiek praca, którą wykonujemy gdzieś na treningach, pasja, charakter pozwala nam to, żeby toczyć takie pojedynki, więc jak najchętniej będę przyjmował takie walki i będę się sprawdzał, czy będę wygrywał, czy będę przegrywał. Dla mnie ważne, żebym się sam rozwijał i żebym dawał widzom przede wszystkim fajne walki, takie, które przyniosą emocje i takie, które będą zapamiętane na długo. I tego chcę.
Jeśli chodzi właśnie o ten turniej Fame'u, to też jestem zaskoczony, dlaczego ty czy twój brat nie braliście w nim udziału.
Bo jest coś takiego jak chyba kolesiostwo i dlatego, wiesz?
Aha, to czyli tam już poszły wcześniej jakieś chyba dogadania, bo byście byli za dużym zagrożeniem.
Nie chcę nawet, wiesz, tego komentować. Trudno było, za nami jest. Napisałem komentarz przed turniejem, że chcę walki z zwycięzcą tego turnieju i tyle. I chcę pokazać, kto jest najlepszy.
Walka w K1 czy w MMA z Wiewiórem?
O nie, w MMA, z nim to w MMA. Z nim w MMA, wiesz, ja bardzo się dobrze czuję w MMA i chciałbym właśnie ludziom to pokazać i jak chodzi taka opinia, że Wiewiór jest takim parterowcem, to z chęcią go sprawdzę.
I co, myślisz, że na najbliższej gali?
Ja bardzo bym chciał, aczkolwiek nie wiem, czy do tego dojdzie.
Zobaczymy.
A jeśli nie Wiewiór, to kogo byś miał tak na celowniku?
Obojętnie już kogoś, naprawdę obojętnie kogo, kurwa, naprawdę chcę walczyć, po prostu, wiesz, po to trenuję, żeby walczyć. Ludzie, którzy, kurwa, przychodzą, pajacują, wyzywają się, wychodzą do klatki, nic nie pokazują, walczą, kurwa, co galę, albo walczą co galę jeszcze w konkurencyjnej, kurwa, federacji, no to jest, kurwa, chujenie, wiesz. A ktoś, kto trenuje, przykłada się, zastawia naprawdę zdrowie, serce, kurwa, to nie ma możliwości zawalczenia na gali, pokazania się i to mnie najbardziej wkurwia.
No to jest właśnie lipa, powiem ci, że ja teraz zauważyłem teraz we Freak Fightach, że dużo jest takiej kalkulacji w tej walce. Na przykład wy wychodzicie, jest bitka, jest bitka i to jest fajnie się ogląda, bo od tego są friki.
Nie, kurwa, u nas, no tak.
A teraz naprawdę te walki się ogląda, to kurwa schodzą, przechodzą, przepraszam, przepraszam.
Tak, kurwa, wychodzą, nie walczę, tu kolano, cipa, kurwa i jeszcze coś.
No właśnie. Uderzenie w kroczek, którego nie było.
Nie, weź, nie chcę mi się nawet na ten temat gadać. Mam nadzieję, że to po prostu ludzie zauważą, jak chcą oglądać darmowe konferencje, które są darmowe i wyzywają się, to niech oglądają, kurwa. Ale później to ten widz jest, kurwa, głupi, że później kupują tę galę, kurwa, i ogląda, płaci za, kurwa, błazenadę w ringu tak naprawdę. To, co chce, jak on zobaczyć, to niech sobie YouTube'a odpali, kurwa, darmowego i niech sobie ogląda.
Ostatnią galę KSW Epic śledziłeś?
Oglądałem, tak, ale nie całą, wiesz, bo nie pamiętam, już coś tam robiłem, ale oglądałem część tej gali.
I jak podoba ci się taki projekt właśnie, coś nowego?
Fajny, fajny, no. Szkoda, że ta walka, wiesz, tam wieczoru jest taki trochę niesmak. No ale co, kontuzje się zdarzają, sam wiem na własnej skórze, jak złamałem stopie.
Mamy teraz Adamka Fame, może walka z Tomkiem.
Więc, wiesz, no, powiem ci tak, mi się wydaje, że tak jak ci powiedziałem, kolesiostwo ma pierwszą rolę i my, nie wiem, mam takie wrażenie, że my gdzieś jesteśmy niewygodni dla innych ludzi, wiesz? Bo po prostu my mówimy, co myślimy.
Może za to, że jesteście sobą.
Tak, bo my mówimy, co myślimy, my nie damy sobie, kurwa, też wejść na głowę i my oczekujemy szacunku, jeżeli my też szanujemy innych, wiesz. A jeżeli ktoś nas nie szanuje, to kurwa tak samo będziemy się, wiesz, wzajemnie. Ja powiem, co myślę i jak mi coś nie pasuje, to też powiem, wiesz. Czy jakie to konsekwencje będzie niosło ze sobą, w dupie to mam, kurwa. Ja ważne, żebym się dobrze czuł sam ze sobą i był wobec siebie w porządku.
A myślisz, że kiedyś na takiej gali charytatywnej, żeby wspomóc, wystąpiłbyś?
Na pewno zawalczę. Wiesz, ja tu byłem u mojego przyjaciela pod ringiem, wstałem, mówię, Boże, już mi tam wszedł. Fajnie, a już czułem takie naładowane karabiny, wiesz.
Naładowane emocjami od razu.
Ale fajnie, to zajebista sprawa, no.
Twój przyjaciel wygrał ogólnie dzisiaj?
Wygrał, tak. On gdzieś tam kiedyś sobie trenował, teraz sobie tak rekreacyjnie trenuje. Sam do niego tak naprawdę zadzwoniłem, bo chciałem, żeby zawalczył, wiesz, bo cały czas się rusza, a to jest bardzo dobry człowiek, też dużo pomaga, zawsze gdzieś zadzwonimy do niego z bratem, to nie odmawia nam pomocy czy innym, więc bardzo dobry człowiek. No i miał okazję i mam nadzieję, że jest szczęśliwy, że jest to za nim.
I że wystąpić gdzieś tam niebawem też jeszcze.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia, jak to się mówi.
Dokładnie.
Ty pamiętasz swój pierwszy pojedynek?
No właśnie, ten pierwszy pojedynek, wiesz, mój pierwszy pojedynek to był 2 na 2, którego nie liczę, tam wiesz, to było z 4 lata temu. To wiesz, ja się tam nad tym przygotowałem, ja wyszedłem, te 2 tygodnie potrenowałem i wyszliśmy do tej walki, taka uliczna bitka. A teraz tam pierwszą walkę, co miałem z Zadymą, to też miesiąc przed, miesiąc i tydzień.
Był też miałeś tą przerwę jakąś tam, no nie przed.
Tak, i miesiąc i tydzień miałem i wiesz, zadzwonił do mnie Rafał, wierzysz w tą walkę? Ja mówię, biorę, dobra, 5 tygodni przygotowań, szybko wjechałem. I tak wiesz, no jest jakby no taki amok trochę, ale już do drugiej walki jak wychodziłem, to się zajebiście czułem. Tylko widzisz, no kontuzja i...
Tak jest ten sport.
No dokładnie.
Na sam koniec, Piotrek, jakieś przesłanie do widzów?
Oczekujcie mojej walki, bo jestem naładowany. Mam nadzieję, że niebawem zawalczę i że będziecie mieli okazję zobaczyć fajerwerki, krew, pot i charakter w ringu.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki.
Siema.
Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią PPHU Składy Budowlane Paciorek www.pafiportadrzwi.pl i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.